Cześć, drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj czwartkowa premiera, wznowienie zdrapki szybkie pięćdziesiąt i mam dziesięć sztuk właśnie tej nowości. Myślałam, że wygląda tak samo jak poprzednia wersja, ale jednak jak się przyjrzeć blisko, to no na pewno kolorystyka jest troszeczkę podrasowana. <laughs> Ten napis jest taki trochę neonowy, ta zieleń. No i sporo osób po ostatnim odcinku z rywalizacją krzyżówek sugerowało rewanż. Także rewanż tak dodatkowo do premiery po jednej sztuce jeszcze na dogrywkę, że tak powiem, bo był remis i zobaczymy, czy się tym razem rozstrzygnie pojedynek między krzyżówkami. Wkład łączny dwadzieścia sześć złotych i zobaczymy. Zacznijmy od premiery. Zdrapki podała mi pani, ale w sumie to dobrze, bo i tak nie mam szczęścia do małych, więc może ona ma większe. Delikatne zbliżenie i zaczynamy. Najpierw numer czwarty. Szukamy w bonusie pięćdziesiątki, a na polach trzech takich samych kwot. Jest sto cztery złote pięćdziesiąt. Główna, główna, dwa złote, cztery złote, sto i pięćset. Czyli tutaj nic nie ma. Kontrolne, różne. Mam pięć pod rząd z początku i potem tak bardziej bliżej środka. W piątce w bonusie sztabka, a tutaj cztery, główna sto, dwa, pięćset dwa i dwa. Także pierwsza wygrana dzisiaj, dwa złote. Kontrolne trzy razy X na zwrot. No, to już coś jest. Numer szósty teraz i patrzymy dalej. W tej zdrapce nie miałam jeszcze pięćdziesięciu złotych, także jakby wpadło, to będzie mój rekord. No, same wysokie kwoty. No i zepsuli. Nie ma. Teraz siódemka. Zobaczmy, czy szczęśliwa. Jest pierwsza pięćdziesiątka.
No i skończyło się na dwóch. I numer ósmy. Tutaj w bonusie sztabka. I patrzymy, dwie stówy już są. Pięćdziesiątka. No nic, trzy razy. Teraz kolejna seryjka pięciu pod rząd od numeru dwadzieścia siedem. I tutaj mamy worek i szukamy główna pięćset dwa, główna sto pięćdziesiąt cztery, sto i cztery. Nadal nic. Numer dwudziesty ósmy. W bonusie diament. I patrzymy cztery, dwa, pięćset, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt, główna i pięćset. Czyli też nic. Numer dwudziesty dziewiąty. W bonusie worek. Mamy dwójkę, czwórkę główną, pięćdziesiąt główna, pięćset cztery, pięćdziesiąt i dwa. Czyli nadal nic. Zostały dwie zdrapki. Numer trzydziesty. W bonusie dukaty. dwa, pięćdziesiąt, sto, pięćset cztery, dwa i jest dwójka. Także są trzy iksy, drugi zwrot dzisiaj i jeszcze numer trzydziesty pierwszy. W bonusie diament i tutaj sto, dwa, główna, cztery, dwa, główna, sto, pięćset i pięćset. No to na premierze dwa zwroty, także <laughs> nieciekawie. Idziemy do rewanżu krzyżówek. Tutaj mam żółtą z numerem drugim najpierw. Mam nadzieję, że może chociaż krzyżówki M N G. No będę jeszcze próbować to szybkie pięćdziesiąt, bo wiadomo, dużo nie kosztuje, więc od czasu do czasu można wziąć, poszukać szczęścia. Z I. W każdej paczce występuje minimum jedna pięćdziesiątka. U oraz T, B i C, Ok. E i O. Jest Noe, pierwsze słowo. Zobaczymy, czy to coś dobrego zwiastuje. Mamy L oraz J. I jest tym samym Betlejem. Ok. Kolejne F Y. Dalej mamy W oraz X i jest wygrana, patrzcie. Noe, B M W i Betlejem. No, także jest już jakaś wygrana w tej, w tej żółtej i zobaczymy, czy niebieska dorówna. No dobra, trzy słowa. Także, no zgadza się, trzy razy B jest wygrana w krzyżówce żółtej, fajnie. I jeszcze niebieska, numer sześćdziesiąty szósty tutaj. No chyba że znowu będzie remis. Jak tym razem obie dadzą wygrać. G oraz U. No nie za wiele. L I. Ta jakoś ciężej schodzi. N i H. Ok. J, M. Nie za wiele się dzieje. K oraz Z. Dobra. C F. No skromnie, ciągle skromnie. Y oraz T.
W oraz O. I ostatnie dwie, A oraz D. Jest tag. No chyba, chyba nic z tego nie będzie. No ja widzę tylko słowo tag. Kontrolne, różne. No, także podsumowując premierkę, wpadło dwa zwroty w numerze pięć i trzydzieści po dwa złote na dwadzieścia wkładu na premierę i rewanż krzyżówek. Na szczęście rozstrzygnął się pojedynek. Tutaj żółta dała zwrot, więc mamy trójkę i tym samym mamy łącznie dzisiaj wygrane siedem złotych na dwadzieścia sześć złotych wkładu. No, także jakie zdrapki, taki wynik, nie? W maluchach nigdy szału nie ma. No, chociaż zdarza się. Ale jest ok. Mam nadzieję, że Wam pójdzie trochę lepiej ta premiera, że znajdziecie te pięćdziesiątki tytułowe. Trzymam kciuki i widzimy się na kolejnych odcinkach na moim kanale. Pa, pa!